Ale boli! Oż ty w mordę! O mój Boże! Nie, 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 nie! Aaaa! Nie czuję nóg! Jasna cholera! Zir. Zir nie żyje. Ach, gdzie jestem?
Zabrałem cię na nabrzeże. Banda Raisa już cię szuka. Cokolwiek zrobiłeś, wkurzyłeś ich tym na maksa.
Muszę porozmawiać z Jade. Zir dał jej swoje badania.
Wzięła je do Camdena. Albo chciała. Camden meldował, że zaskoczyła go banda Raisa. No i wypuścił na nich gryzoni, zadekował się i teraz nie wyjdzie. Nie ma jak. Nie ma też łączności. Nie możemy się z nim skontaktować.
Muszę ją znaleźć. Jak się tam dostała? Ta część miasta jest zamknięta.
Jest grupa zwana Wybawcy, która szmugluje ludzi. Ich meta jest w barze Nika, w kotle, koło autostrady. Kontakt zwie się Ceng.
Masz dość biegaczy do zbierania zrzutów?
Od 36 godzin nie było zrzutu. Nic więcej nie będzie. Kończy nam się czas, Crane.
Cholera. No dobra. Nie wiem, czy dam radę to naprawić, ale na pewno spróbuję.
Wiesz co? Większość w twojej sytuacji chce wleźć gdzieś w dziurę i przeczekać. Szacunek, koleś. Powodzenia.
Crane, tu masz swój sprzęt, bierz. Z pozdrowieniami od Karima.
Podziękuj mu ode mnie.
Crane? Jeszcze jedno, chłopie. Pamiętasz tę dziewczynę z sektora Zero? Nazywa się Troy.
Cóż, tak. Rozmawiałem z nią, gdy przywróciłem komunikację radiową.
Powinieneś się z nią skontaktować, gdy dotrzesz na miejsce.
Tak, to dobry pomysł. Dzięki, Brecken.
Uważaj na siebie.
Przeszukać każdy kąt! Nie potrzeba nam kolejnego Osmana, jasne?
Tak, szefie.
Znalazłem alkohol!
Kurwa! Jak porwać go!
Co do diabła stało się w tym budynku? Ej, widziałeś ten dom, z którego unosi się jak ludzie Raisa?
Jestem trochę.
O, mam dla ciebie ekstra ofertę.
Budynek zawalił się dosłownie w...
Mój szwagier też stracił kciuk. Oczywiście nie padł ofiarą szaleńca z bronią, tylko owczarka niemieckiego. W drodze do szpitala kompletnie zapaskudził mi samochód. Chcieli mu go przyszyć, ale okazało się, że pies go za mocno przeżuł, więc zrobili mu przeszczep kciuka. Tylko że nie przyszyli mu kciuka.